Może być jeszcze jakieś długie rozmowy z naszymi bliskimi, to jest tak zwane zagadywanie strapień i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze wiele innych, ale tak czy inaczej, moi drodzy, są to złudne pocieszacze, które na dłuższą metę nie przynoszą nam rozwiązania. Okazuje się, że jak był nierozwiązany problem, to co nas trapiło, wciąż pozostaje. I w takich chwilach, moi drodzy, próbujemy, czy w ogóle pragniemy ukoić swój ból i to widać już nawet po małych dzieciach. Jak małe dziecko często, nawet przeżywając z naszej strony perspektywy dorosłych jakąś banalną rzecz, coś zbije, coś tam, prawda, ktoś go łokciem trąci, jak dziecko przychodzi, żeby się wtulić w ramiona ojca czy matki. Chce, żeby je pogłaskać, żeby na chwilę pocałować chociażby w czoło. Już małe dziecko automatycznie, podświadomie wyczuwa potrzebę w strapieniu, potrzebę bliskości, potrzebę miłości. I moi drodzy, można by pytać, a czy Bóg, Stwórca, czy ten, który stworzył nas, który stworzył nasze uczucia również, dał nam ciało, duszę, dał nam psychikę, czy ten Bóg nie jest w stanie nas pocieszyć? Dzisiaj w pierwszym czytaniu z Księgi Izajasza słyszeliśmy takie słowa, ja część, część tych słów przypomnę. Słyszeliśmy tak. Ich niemowlęta będą noszone na rękach i na kolanach będą pieszczone. Jak kogo pociesza własna matka, tak ja was pocieszać będę. Na ten widok rozraduje się serce wasze. Właśnie, moi drodzy, Bóg pod obrazem matki pokazuje nam, że chce nas pocieszyć. Być może najpiękniejszym obrazem pocieszenia tutaj na ziemi jest właśnie, kiedy mama bierze takiego brzdąca małego, być może nawet kilkumiesięcznego i przytula, kiedy ten brzdąc płacze. A poprzedniej mszy świętej, kiedy były chrzty święte, takie obrazy były jakby tutaj na bieżąco. I Bóg mówi, ja tak was pocieszam. To nie jest przenośnia tylko. Bóg rzeczywiście, w momencie, kiedy człowiek ma wiarę, otwiera się przed nim, wylewa swoje serce, Bóg pociesza. Święty Paweł, to co słyszeliśmy z kolei w drugim czytaniu, wręcz nazywa Boga Bogiem pocieszenia. Bóg, który jest Bogiem pocieszenia. Święty Jan Maria Vianney, patron tego roku, roku kapłańskiego, kiedy przyszedł do swojej parafii, bardzo zresztą biednej i takiej moralnie biednej przede wszystkim, kiedy widział ludzi, którzy zupełnie zapomnieli o Panu Bogu, nosił strapienie w swoim sercu.
Strapienie, że nie może dotrzeć do tych ludzi. Że tyle kazań, tyle, prawda, różnych inicjatyw i nic. I co zaczął robić? Zaczął długie godziny spędzać w kościele przed Najświętszym Sakramentem i wylewać swoje serce przed, przed Bogiem. Zachowały się y, słowa niektóre z jego modlitwy. Ja przypomnę, przytoczę może taki jeden fragment. Tak się modlił ksiądz Jan Maria Vianney. Boże mój, użycz łaski nawrócenia mojej parafii. Zgadzam się cierpieć wszystko, co chcesz, co zechcesz, przez cały ciąg mego życia. Tak, choćby ponosić sto lat najdotkliwsze boleści, byle moi parafianie się nawrócili. To jest, moi drodzy, strapienie człowieka wiary. To jest jakby krok dalej. To jest jakby półka wyżej niż to poprzednie strapienie, o którym mówiliśmy. Bo ono nie dotyczy mnie, mnie samego, nie kręcę się wokół siebie, ale przykład Jana Vianneya pokazuje nam, że możemy nosić strapienie w związku z innym człowiekiem. Że on traci, traci niebo, traci duszę swoją. Kilka dni temu, w czwartek, przeżywaliśmy wspomnienie świętej Moniki. Być może wiele kobiet nosi to imię. Jest to patronka, patronka ludzi strapionych, patronka też matek strapionych. Ona przez trzydzieści lat modliła się za swoim synem Augustynem, bo ten był bardzo daleko od Pana Boga. Bardzo, bardzo cierpiała. To było jej strapienie właśnie jako człowieka wiary. Mówi, ja nie chcę, żeby on był nawet zdrowy fizycznie. Ja nie chcę, żeby on był kimś wielkim jako człowiek tutaj na ziemi. Ja chcę, żeby on zbawił swoją duszę. Przez trzydzieści lat przychodziła do, do kościoła i wylewała przed Bogiem swoje łzy. Panie Boże, ratuj go. I rzeczywiście Bóg wysłuchał. Po trzydziestu latach Augustyn nie tylko stał się wierzący, ale stał, został kapłanem, potem biskupem. Został wielkim świętym, doktorem Kościoła, jednym z największych świętych w historii Kościoła. Ale przykład Moniki pokazuje, jak człowiek, jeżeli ma wiarę, zostaje pocieszony przez Boga. Kiedy kończyła swoje życie, mówi, nic mnie już tutaj nie trzyma na ziemi. Zostałam pocieszona przez Boga, bo mój syn wrócił do Boga. Może, moi drodzy, potrzeba nam dzisiaj takiego strapienia. Nie chodzi o to, żeby prosić o takie strapienie Pana Boga, ale żeby być może je zauważyć. Strapienie, bo ktoś być może z moich bliskich, syn, córka, ojciec, matka, być może traci swoje życie. I wielu księży tutaj, sądzę, że wszyscy, którzy jesteśmy tutaj w Kościele, mogłoby tutaj stanąć i powiedzieć wiele takich przypadków z rozmów naszych z konfesjonału albo w ogóle z rozmów, jak, jak przychodzi czasami matka, czy ojciec, czy ktoś inny i mówi przy księdza, proszę o pomoc, bo mój syn czy moja córka jest daleko od Pana Boga, przestali chodzić do kościoła, nie modlą się. Ile takich sytuacji jest na co dzień?
To jest to Boże strapienie, które być może też nam, moi drodzy, jest potrzebne, bo często właśnie w strapieniu człowiek czuje się bezradny. A to jest łaska, wbrew pozorom. Łaska. Kiedy czujemy się pocieszeni, kiedy nam wszystko dobrze w życiu idzie, zabezpieczony byt materialny, nikt nie choruje, wszystko idzie jak z płatka, bardzo często wtedy człowiek zapomina o Bogu, o, drugich, o drugim człowieku. W strapieniu często właśnie sobie o tym przypominamy, że jest Bóg, że jest miłość, jest przebaczenie, że jest potrzebna pomoc kogoś innego. Dlatego strapienie często jest ogromną łaską. Moje strapienie, które być może dzisiaj przeżywam, to jest właśnie wołanie Boga: zatrzymaj się. To jest to wołanie: poczuj swoją bezsilność. Bóg mówi: zauważ mnie, bo sobie sam w życiu nie radzisz. Być może, moi drodzy, w takich sytuacjach dopiero zaczynamy wołać do Pana Boga: pomóż mi, pomóż mi. Takie strapienie to jest, można powiedzieć, strapienie samego Boga. Dzisiejsza Ewangelia, która, którą przed chwilą słyszeliśmy, to jest fragment Ewangelii Świętego Jana. Naoczny świadek zapisał to, co przeżył pod krzyżem. W ostatnich minutach, praktycznie sekundach życia Jezusa przeżywa strapienie samego Boga, strapienie Jezusa. Co się dzieje? Otóż Jezus w momencie śmierci po pierwsze przekazuje największy dar, jaki mógł dać, to da, dać swoją matkę. Dlatego, moi drodzy, tak sanktuaria maryjne szczególnie są oblegane przez nas, szczególnie Polaków. To z naszymi strapieniami jeździmy chociażby do Częstochowy, do Lichenia czy gdziekolwiek indziej. Bo chcemy wylać przed Bogiem za pośrednictwem Matki Bożej swoje serce, swój ból. I Jezus daje nam pod krzyżem tę, którą my dzisiaj tutaj choćby w Kościele Kieleckim nazywamy pocieszycielką strapionych. Maria mu jakby chciała powiedzieć: powiedz mi, jako swojej matce, co, co cię boli. Powiedz mi. Nie chodzi o to, żeby przyjść do kościoła i tylko, prawda, odznaczyć sobie, byłem w kościele, zaliczyłem mszę świętą. Przychodzimy dlatego, że potrzebujemy Boga i Maryi. Bez nich jesteśmy bezsilni.